Dobrze, proszę na mnie nie krzyczeć, nie stresować mnie. Postaram się być w dniu dzisiejszym prawilnym graczem. Zachowywać spokój i opanowanie.
Z ciałem, taka jest jedna furtka. Marek, nie strzelaj do mnie! Jest okej, Marek?
To kto do mnie strzela, powiedz mi?
Skaw do ciebie strzelił, którego zabiłem. Wszedł furtką.
Kurwa, dostałem drugiego heada. Co jest, kuźwa?
Man, don't hurt me, please.
Nie strzelaj do mnie.
Ale jak to... Nie do ciebie. Patrz, jak fajnie przed tobą widzisz ten pył taki z ziemi.
Ej no.
Ale... O kurwa. Marek, ale to było przed, na... przed tobą. Mam, mam tu kogoś. Jest w pokoju ze skrzynką chyba.
Ja chodzę po górze.
Save zrobiony.
Tak. Podchodzę do głównej klatki już.
Poczekaj, poczekaj chwilę, ja sobie rzucę granat. Zabiłem. Dlaczego mnie zabiłeś?
Sorry. Miałeś czerwoną lufę.
Ale Marek, wygrałeś życie.
No nie wiem, czy mnie zabije.
Nie da się, <laughs> nie da się go zabić.
Po nogach walnął, że umrze. Weź tam masz jakąś drugą broń, próbuj. O kurwa, zajebał mnie.
Skąd kto?
Ale wiem już skąd.
A, kurwa mać.
Fajnie, że wiesz.
Żyjesz, Marek?
Tak. Teraz widzę na czacie.
Ja pierdolę, kurwa. Co to kurwa było? Ja nie wiem.
Możliwe.
Aż muszę sobie zaraz to na czacie zobaczyć, jak to jest.
Ja pierdolę.
A to musiał... Dobrze, dobry dźwięk musiałeś nagrać.
To, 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 możemy iść.
No to elegancko, to można odpocząć, Paweł.
Are you ready, boy?
U mnie stara pojechała gdzieś.
Are you ready na online?
You talking to me?
I'm talking to you.
I'm in lobby.
No to mi się podoba. Marek to by nawet nie wiedział, to, co powiedzieć.
For forty minutes.
E, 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 yes.
I, I'm waiting forty minutes, kurwa.
Marek by powiedział, yes I do.
Żeby ci komputer nie wybuchł, kurwa, Marek.
No kurwa, zaraz mi się coś wyjara, zajara tutaj. I na mapie też będzie lepiej?
Na mapie to siedemset będziesz miał.
Tak, milion pięćset.
Nie no, ale masz jakiś program do temperatur, Marek? Bo ja to mam, ja patrzę, jak mi skoczy w koło dziewięćdziesięciu, to trzeba, no to kurwa, wyłączaj to.
A ja nie mam. Nie, no ale to będę miał tutaj, chyba odpalą mi się wszystkie wentylatory, będzie mi dar ryja.
Nie, nie, to ci może spalić od razu.
No bez żartów, naprawdę?
No tak, kurwa, no widziałeś, wrzucał ostatnio Ido filmik chyba, czy, czy Krystian?
N Z X T, gdzieś miałem.
<laughs> Ty jesteś Marek, kurwa, ty we wszystko uwierzysz, ja pierdzielę, kurwa.
Kurwa, no zaraz idź. Co za kurwa zjeb.
Robisz sobie gościu z jeziorka.
Bo ja mam dwa umpy i Mosina, to na pewno, no chyba, że ten ump tak do mnie strzelał, ale to wątpię.
Zaraz, nie wiem, jest gość na wysepce, na barce już. No weź!
Raz tylko chciałem.
Jeszcze jeden. Na blisko! Pomóż mi, bo mnie oślepił, nie widzę nic.
Gdzie on jest? O, wbiegł, wszedł wam.
Przy dziurze.
Odsuń się, odsuń się.
No Marek, ja nic nie widzę, jestem oślepiony, jak mam się kurwa odsunąć? Ty masz go zabić.
Dobra, on jest, on jest na głównej klatce.
Jestem na zewnątrz przy korcie tenisowym.
Jest przy głównej klatce w którymś pokoju. Wybiegł. Zabi- zabiłem, ale muszę się położyć, bo nic nie widzę.
Chowałem się do piwnicy jakoś. Ja jestem w piwnicy.
Kto przebiega teraz łącznikiem?
Nie, nikt, nikt.
Przebiegł wam gościu łącznikiem kolejny.
Nic nie widzę. Biega koło mnie. Ja udaję trupa.
Gdzie on biega przy głównej klatce?
Nie mam pojęcia, kurwa. Słyszę koło mnie. No ja gdzieś byłem koło głównej.
Nie pomogę teraz.
Cicho, kurwa! Chcę go usłyszeć.
On jest na dole. Jest na dole przy Ledeksie.
To ja byłem. Wychylałem górną klatkę.
Udawaj.
Znajduję, znajdują. Znajdują.
Łukasz, schodzę na dół kawałek główną.
Ja jestem na dole po lewo od Lexa. Oni znajdują. Gdzie jest Wiciu?
W czerwonej stronie.
Dobra, zabiłem go. Schodzę do Ledeksa. Tu do łazienki się schować.
Ja też tu jestem na dole. Zamykam wejście od ogrodów.
Kurwa nie.
Schodzę tu do ciebie.
Nie śmiej się, musiałem udawać trupa, bo nic nie widziałem.
Dobrze.
O Boże, kurwa, idź.
Mam koksa jakiegoś przed sobą. Hello, Jan. Skradam się, on mnie nie słyszy na pewno. Będę... Będę jak ninja. Na kuli Husamentowicz. Marka nie będzie przez weekend lub będzie późno. Broni nie naprawiłem.
Kurwa, w ogóle myślisz o tej grze, czy tak na pałę grasz?
<laughs> Ale mi dojebał teraz. No.
Jest jeszcze ten gość od tego S W D na, na, na czacie, czy nie? Widzisz go, Wiciu?
Nie wiem.
A, dobra, myślałem, że masz podgląd.
Nie, no to tak nie mam podglądu na... Znaczy no, trzeba kliknąć w tych tam, nie? W uczestników. Ale no, zapytaj go, jest, no, zapytaj go po angielsku.
Ja, no pan Notorious może zapytać.
<laughs>
Bo ja to po angielsku nie.
No to co chciałeś, o czym chciałeś porozmawiać?
Jak? No właśnie. I w jaki sposób znalazł tego streama?
O, no dokładnie, no to weź zapytaj.
Ja niestety po angielsku to nie wiem.
What's your name chyba.
O kurwa, rozumiem.
A, kurwa. Skaf jest?
O, skaw.
No.
Bijesz go?
Nie. Nie, mam w nogi zabić, kurwa, z pięćdziesięciu metrów to nie ma szans. Wejdzie to wejdzie.
Нехороший вы, блядь, человек.
Ja pierdolę. Pozbieraj.
O kurwa.